Ich tam nie ma. I od Elki mi wszedł i nici zapacza. O, brakło jakichś dwóch kili. U, tak ładnie żadło, żadło i zdechło.
E, prawa strona od samochodu. Już przeszedł jeden.
Kurde, ja tu nic nie widzę, jestem przy samochodach.
No, przed chwilą wycięli. Daj życia trochę.
Już, już, już. Jest za tym, za wieżą.
O kurwa, jak on mi ściągnął, ty! A tu stał pierdolony.
Oberwał flashem. Respisz się?
Zrespię, zrespię.
Ja bym sprawdził środek, za, za spokojnie.
E, od Elki szedł jeden. Tak, od Elki. Kurwa, mało życia miałem na tego chuja.
Dron na środku.
Od samochodu.
Jest za samochodem.
Już nie ma tam. Daj trochę życia.
No chodź tu do mnie, bo ja mam tu welce.
Jestem za tobą.
Co oni nie patrzą na radar? Minimapę.
E, L K góra. Do ciebie idzie Ugo, odwróć się.
W wieży chyba siedzi.
A, od ciężarówek. Jak tam z punktacją? Gonimy się?
No.
Kurwa, gonimy się. Ty masz ile? Pięć więcej. Ale nadrabiam. Jeszcze trzy kilo. Jeszcze pięć, no. Przesadzasz. Jak ja cię mam dogonić? Elka góra był.
Ściągnięty.
Ciężarówki, coś mi migło.
Daj ammo.
Na pewno coś od plaży, za dużo tu się strzelało.
Kurwa, no byś zostawił zapaszę. No chuja!
Kurde, w pace jest już.
No bo na plaży mieli respa, za daleko pobiegliśmy. Ale zobacz, co się dzieje.
Respię się za sekundę. Jestem. Przy pace byli.
Kurwa, odelki od chuja ich idzie.
Tu mam dwóch.
O kurwa, ten Feltera pięćdziesiąt wziął, ty. Kurwa, kutas niczym innym nie umie grać, tylko tą pięćdziesiąt.
Kurde, granat. Idą od masztu. Koło Elki było dwóch.
One shot, one kill. Się pogubiłem, bo nie wiem, gdzie oni są.
Za wieżą byli.
Ten.